Zatonie.
Zatonie? A może patrz, taki lekki?
Zatonie.
Dobra, próbujemy.
Zatonie.
Może Dobra, proszę bardzo.
Będzie pływał. Zależy w którą stronę. Będzie. Będzie, Amadeusz, widzisz?
A kamyk?
Nie. Nie. Tak, będzie pływał.
A dlaczego na przykład kamyk zatoną, gwóźdź za... A dlaczego to jajko pływa w soli?
Nie. No bo sole...
To teraz przejdziemy, wiecie do czego? Wody mamy już do magnesu, dobrze? A szpileczki?
Ja! Przyciągnie wszystkie.
Dobra. Czyli co możemy powiedzieć?
Będzie.
Widzicie? Słabiej się rusza, ale dalej, prawda? A weźmiemy ten silniejszy magnes, zobacz.
To przyciągnie bardziej.
Weź.
Będzie.
Lepiej? Lepiej, prawda?
Lepiej.
To teraz. Zobacz, czy coś się przyczepiło. Nic. Dalej szukaj.
Z panią ja mogę zobaczyć potem.
Ale tak wolniej. Jest? Skarb zachowaj.
Panią mogę.
I prowadź myszkę do serka, do marchewki, a na koniec, żeby poszła spać do rękawicy. Musisz ją wprowadzić. Teraz do tej marchewki niech se zje troszeczkę. A teraz już idzie do norki. I się chowa.